Tradycyjnie od 20 lat w drugą sobotę maja zaprosiliśmy turystów na Noc Muzeów. W całej Europie muzea otwierają swoje podwoje i pokazują niedostępne na co dzień miejsca do zwiedzania. Również w Jaworzynie zaplanowaliśmy dzisiaj ciekawy program i turyści mieli okazję zwiedzić wszystkie zakamarki muzeum, przejechać się po bocznicy. No i zupełna nowość, uruchomiliśmy zabytkową kuźnię. Nasi wolontariusze wcielili się w rolę kowali i pokazywali, jak pracują z metalem.
Znajdujemy się w zabytkowej kuźni. Jest ona elementem całego zaplecza technicznego parowozowni i w tej kuźni nie robiło się podków, nie okuwało się kół drewnianych, tak jak to w rolnictwie. Tutaj naprawiało się różne elementy parowozów i można było te elementy podgrzać, następnie wyprostować, albo też służyła do hartowania. I dzisiaj odpaliliśmy kotlinę kowalską. Na tym piecu widzimy, już podgrzewa się jeden z elementów konstrukcyjnych parowozu, który będziemy za chwilę prostować.
Aby rozświetlić teren muzeum, użyliśmy również lamp karbidowych i naftowych i je rozpaliliśmy.
Podczas Nocy Muzeów można zobaczyć także polski komputer Odra 1305. Komputer sprawny. Ten egzemplarz pracował we wrocławskim Hutmenie do 2004 roku. Podobno wykorzystywane wersje militarne tego komputera są przez armię północno-koreańską do tej pory. Natomiast w czasie wojny bałkańskiej koło 2000 roku został zestrzelony amerykański myśliwiec niewidzialny dla radarów F-117 przez jugosłowiański zestaw przeciwlotniczy, w skład którego wchodził oprócz radaru również komputer Odra i wyrzutnie rakiet. I komputer Odra sobie poradził z amerykańskim cudem techniki.
Jeśli nie przyjechaliście dzisiaj do Muzeum Kolejnictwa na zwiedzanie podczas nocy, to nic straconego. Zawsze ostatnia sobota miesiąca w Muzeum Kolejnictwa zwiedzanie nocne z Ronaldem Kilińskim. Serdecznie zapraszam.